Co dzisiaj robimy? Dzisiaj robimy Pajero 3.2 DID
A propos cieni, dobrze odmieniłem?
160-konne.
Ciągle trafiają informacje z Czech.
Słuchajcie. Co będziemy tutaj robili?
Prawdziwą plagą komarów.
Będziemy usuwali wadę fabryczną.
Jedną osobę potrafią ukąsić Nie wiem, co
No, w postaci między innymi wymiany tego zbiornika, ale to nie wszystko. Usuwamy, wiemy co robimy, bo to jest nie pierwsze Pajero, które jest u nas. Wiemy co robimy i usuwamy wadę na stałe.
W maseczkach koronawirusowych.
Zabawki już przyszły, właśnie <laughs> zaczynam rozpakowywać. Jedne, drugie. O. Mamy dostęp do bardzo dobrych jakościowo zbiorników, które nie ciekną. O. No i zamontujemy i będzie uleczony. Bardzo ładny, długi, czarny, w skóreczkach. Fajne auto. Słuchajcie, zaczynam właśnie przyzbrajać nowy zbiornik. Stary już jest wyjęty do Pajero. Zaraz Wam pokażę, co się dzieje w tym zbiorniku i co załatwia nam te pompy wtryskowe, które tak naprawdę są, <laughs> wydaje mi się, niezniszczalne, jak chodzą na takim syfie, jak tu jest. Proszę bardzo. To są nasze wióry, opiłki, które powodują, że w Pajero rozsypuje się pompa wtryskowa. A biorą się stąd. Wróciłem taki otwór, że łuszczy się zbiornik. Powłoka, którą on jest zabezpieczony, po prostu ona się łuszczy. Zobaczcie, co tu się dzieje. Pełno kitu, wiórów. To wszystko złazi po jakimś czasie. Z tym, że sam zbiornik to nie wszystko, to praktycznie tylko połowa, bo znam bardzo dużo przypadków, gdzie po wymianie zbiornika pompa i tak się po jakimś czasie rozsypała. O, także zamontujemy plastikowy zbiornik, zrobimy co trzeba, wyleczymy Pajero, o, które będzie, mam nadzieję, działać bezawaryjnie. Pozdrawiam wszystkich.